Nigdy nie sądziłam, że dzień mojej graduacji będzie jednocześnie najpiękniejszym i najbardziej samotnym dniem mojego życia. Przez cztery lata goniłam marzenia, które większość mojej rodziny uważała za kaprys albo stratę czasu. Kiedy wysyłałam im zaproszenia na ceremonię, dostawałam odpowiedzi: nie damy rady. To tylko dyplom. Przecież w telewizji będą powtórki. Dla nich to była formalność. Dla mnie to dowód, że potrafię dokonać czegoś sama. W dniu ceremonii patrzyłam, jak inni studenci całują rodziców, przytulają rodzeństwo, robią zdjęcia z kwiatami. Ja stałam z boku, z uśmiechem, który starałam się utrzymać, choć w środku czułam pustkę. Nikt nie przyszedł. Nawet jedna osoba. Nawet na chwilę. Po ceremonii wszyscy szli na kolacje rodzinne, robić zdjęcia, świętować. I ja zamówiłam małą pizzę i usiadłam na łóżku w mojej małej kawalerce z widokiem na ceglaną ścianę sąsiedniego budynku. Patrzyłam na dyplom i próbowałam wmówić sobie, że to nie ma znaczenia, że jestem silna. Ale bolało. Może dlatego sama do siebie powiedziałam wtedy słowa, które zmieniły całe moje życie. Jeśli oni nie wierzą, że jestem warta czegoś, pokażę im, jak bardzo się mylą. Po graduacji natychmiast zaczęłam pracować. Dwa etaty, kursy online, projekty freelance, brak weekendów. Nie miałam czasu na życie towarzyskie, ale miałam cel. Chciałam zostać dostrzeżona, choćby przez samą siebie. Po dwóch latach pracy w firmie technologicznej zostałam zauważona przez dyrektora, potem przez wiceprezesa. Dostałam awans, potem kolejny, a z każdym rokiem mój status rosnął szybciej, niż potrafiłam nadążyć. W międzyczasie kontakt z rodziną słabł. Oni nie pytali, ja nie opowiadałam, tylko od czasu do czasu widziałam w social mediach zdjęcia. Rodzinne grille, święta, urodziny, wszystko beze mnie. Nauczyłam się już nie liczyć na to, że ktokolwiek zauważy moją nieobecność. Punkt zwrotny nadszedł, kiedy firma zaoferowała mi udział w projekcie międzynarodowym. Wymagał on wielu wyrzeczeń, ale był szansą, której nie można odrzucić. Po czterech latach od graduacji miałam na koncie oszczędności, o których kiedyś mogłam tylko marzyć. I wtedy zobaczyłam go.
Penthouse. Ostatnie piętro, ogromne okna, taras z widokiem na całe miasto. Cena pięć milionów dolarów. Był poza moim zasięgiem. Dopóki nie porozmawiałam z doradcą finansowym, który spojrzał na moje dochody i powiedział: stać panią, stać mnie, dziewczynę, którą rodzina ignorowała, traktowała jak niewidzialną, jak tło. Kiedy dostałam klucze, trzymałam je w dłoniach tak mocno, że aż pobielały mi palce. Usiadłam na podłodze nowego mieszkania i się rozpłakałam. Nie ze szczęścia, z ulgi. Nikt nie pomógł mi tu dotrzeć, a jednak dotarłam. Nie planowałam nikomu o tym mówić, zwłaszcza nie rodzinie. Ale moi znajomi nalegali, żebym zrobiła małe przyjęcie z okazji zakupu. Przyszło kilkanaście osób. Śmiech, muzyka, fotografowanie widoku z tarasu. Ktoś wrzucił zdjęcia na Instagram, nie oznaczając mnie, tylko podpisując: nigdy nie widziałem takiej determinacji u młodej kobiety. To jest jej sukces. I nikt inny nie może go sobie przypisać. Zdjęcia zaczęły zdobywać polubienia. I wtedy zaczęło się piekło. Telefon, który prawie nigdy nie dzwonił, rozgrzał się do czerwoności. Najpierw mama, potem tata, potem siostra, potem wujostwo, kuzyni, ludzie, z którymi nie rozmawiałam od lat. Pierwsza wiadomość mamy. Kochanie, czy to prawda? To twoje? Możemy przyjść w odwiedziny? Jesteśmy tak dumni. Dumni, dumni? Z czego? Z mojego mieszkania? Z wyceny nieruchomości? A gdzie była ta duma, kiedy stałam z dyplomem w dłoni, samotna jak nigdy? Odebrałam dopiero wieczorem. Córciu, mama zaczęła tonem fałszywie radosnym. Dlaczego nam nie powiedziałaś, kiedy możemy przyjść zobaczyć? Spojrzałam na nocne miasto z mojego tarasu. Światła odbijały się w szklanych biurowcach jak gwiazdy. Mamo, powiedziałam łagodnie, gdzie byliście na mojej graduacji? O, cisza po drugiej stronie była natychmiastowa. Mama chrząknęła. No wiesz, wtedy było dużo spraw. A teraz nie macie żadnych spraw? Zapytałam. Kolejna długa cisza. Kochanie, nie bądź tak ostra. Po prostu chcemy się cieszyć twoim sukcesem. Nie, przerwałam. Chcecie zobaczyć penthouse. Usłyszałam, jak mama wypuszcza powietrze. To co mamy zrobić? Zapytała cicho. To było pierwszy raz, kiedy zapytała mnie o cokolwiek. Zacząć od początku, odpowiedziałam. Bez wizyty, bez zdjęć, bez zachwytów. Po prostu porozmawiajmy. I wtedy mama powiedziała coś, czego nie słyszałam nigdy w życiu.
Masz rację i przepraszam. Kilka dni po rozmowie z mamą wciąż czułam dziwny ciężar w sercu. Penthouse był cichy, piękny, imponujący, ale brakowało w nim czegoś, czego nigdy nie potrafiłam nazwać. Może dlatego, że przez lata przyzwyczaiłam się do samotności udawanej jako siła. Rodzina odezwała się znowu dopiero po tygodniu. Tym razem nie z pytaniem o wizytę, nie z prośbą o zdjęcia, nie z udawanym zachwytem. Tata napisał trzy słowa. Możemy porozmawiać. To była pierwsza prawdziwa inicjatywa z ich strony od lat. Nie umiałam jej zignorować. Umówiliśmy się na spotkanie w małej kawiarni, której używałam do pracy, nie w penthouse. Tam nie byłam gotowa jeszcze nikogo wpuścić. Kiedy weszłam, rodzice wstali. Mama wyglądała na podenerwowaną, tata na przygnębionego. Nie na podekscytowanych luksusem, nie na ciekawskich, tylko skruszonych. Usiadłam powoli. Mama zaczęła pierwsza. Przepraszamy za wszystko. Nie byliśmy przy tobie, kiedy byłaś młodsza. Nie byliśmy na twojej graduacji. Nie byliśmy nigdzie. Tata potarł oczy. Zawiedliśmy cię, powiedział cicho. I teraz widzimy, ile to kosztowało. Słuchałam ich, ale w mojej głowie odtwarzały się dziesiątki scen. Urodziny, na które nie przyszli, święta, na których byłam dodatkiem do stołu, gradacja, na której byłam niewidzialna. I nagle przyszła złość, prawdziwa, głęboka, zalana łzami. Dlaczego? Zapytałam. Dlaczego nigdy nie byliście obok mnie? Tat, czy naprawdę byłam dla was aż tak nieważna? Mama zakryła twarz dłońmi i zaczęła płakać. Tata odchrząknął i powiedział: bo byliśmy głupi, bo myśleliśmy, że jesteś najsilniejsza. Zawsze radziłaś sobie sama. Nie narzekałaś, nie prosiłaś o nic. Wydawało nam się, że nie potrzebujesz nas. Te słowa zbiły mnie z tropu. Nigdy nie patrzyłam na to w ten sposób. W mojej głowie byłam tą, którą się ignoruje, bo jest nudna, zbyt cicha, mało interesująca. Nigdy nie przyszło mi do głowy, że mogą myśleć, że jestem silna, że radzę sobie, że to, co dla mnie było krzywdą, dla nich wyglądało jak odporność. Ale graduacja, wyszeptałam, to nie była siła, to było błaganie o uwagę. Mama spojrzała na mnie z łzami. Zawiedliśmy i nie wiemy, czy możesz nam wybaczyć, ale chcemy spróbować cię Poznać od nowa. Nie twojego penthouse'u, ciebie. Te słowa były jak ciepło po długim, zimnym, zimowym spacerze. Nie ogrzały mnie od razu, nie roztopiły lodu w sekundę, ale zaczęły proces. Rozmawialiśmy przez dwie godziny. Pierwszy raz w życiu bez oceniania, bez pośpiechu, bez protekcjonalnego tonu. Kiedy wychodzili, tata powiedział: jeśli kiedyś uznasz, że możemy cię odwiedzić, tylko powiedz. A jeśli nie, też to zrozumiemy. Patrzyłam, jak odchodzą, trzymając się za ręce. I poczułam coś, czego się po sobie nie spodziewałam. Ulga bez goryczy. Minęły trzy tygodnie. Przez cały ten czas rodzice nie naciskali, nie pytali o penthouse, nie robili aluzji. Po prostu byli. Mama wysyłała proste wiadomości. Jak się czujesz? Zjadłaś coś dziś? Pamiętasz, że robi się zimno? Ubierz się ciepło. A tata od czasu do czasu pisał: jestem dumny, że jesteś moją córką. Te wiadomości były krótkie, ale miały większą wartość niż jakikolwiek mebel w penthouse'ie. Pewnego wieczoru siedziałam na tarasie. W mieście zapalały się światła, a ja czułam pierwszy raz, że to miejsce nie jest puste, nie jest tylko dowodem mojego sukcesu, nie jest symbolem samotności. Jest domem. Wzięłam telefon i napisałam do mamy: możecie przyjechać jutro. Odpisała po dziesięciu sekundach: jesteśmy zaszczyceni. Kiedy rodzice weszli do środka, ich twarze były pełne zachwytu, ale nie zachwycali się przestrzenią, luksusem, widokiem. Zachwycali się mną. Tym, że ich wpuściłam, tym, że im zaufałam. Mama podeszła do mnie i przytuliła mnie mocno, jakby bała się, że zniknę. Tata spojrzał na mnie i powiedział: teraz rozumiem, dlaczego musiałaś dojść tu sama, ale obiecuję ci jedno. Jeśli pozwolisz, nigdy więcej nie będziesz samotna. Zaczęłam płakać. Nie ze smutku, z ulgi, której czekałam przez lata. Usiedliśmy na kanapie i rozmawialiśmy całą noc. O przeszłości, o błędach, o tym, co można jeszcze naprawić. Pierwszy raz w życiu czułam, że jestem słuchana, naprawdę słuchana. A kiedy wychodzili, mama odwróciła się i powiedziała: ten penthouse jest piękny, ale najpiękniejsze jest to, że znów możemy być rodziną. Dziś wiem jedno. Nie kupiłam ich miłości penthouse'em. Nie wrócili do mnie, bo chciałam ich zaimponować. Wrócili, bo pierwszy raz zrozumieli, ile mnie kosztowało dorosnąć bez nich. Penthouse był tylko lustrem, odbiciem tego, kogo stracili po drodze. A ja w końcu zrozumiałam, że nie potrzebuję ich, żeby potwierdzali moją wartość, ale mogę chcieć ich w swoim życiu. Nie z potrzeby, ale z wyboru. To różnica. I to najpiękniejsza różnica, jaką kiedykolwiek poznałam.